To the north, the mines of Moria also grow ever more deadly. Here, in times past, Gandalf cast down the Balrog after days of combat. That terrible battle cost him his very life, but permitted the ring-bearer to escape those dark and dreadful halls. But the great underground city of Moria still remains a breeding pit for goblins and other foul things.
Hmm.
Now is the moment when the free people must at last reclaim Moria, and Gimli the Dwarf shall lead them. Yet all must remain wary, for fissures open everywhere, and Gandalf fears that a new evil might stalk those ancient halls.
Więc witam was serdecznie. Ja jestem Felicjan, a to jest oczywiście kolejny odcinek z serii Władcy Pierścieni Podbój. Dzisiaj, tak jak dowiedzieliście się już z, z tego tutaj intra intra, że będziemy siali tutaj Mordor.
Hasten to Balin's tomb. Gimli awaits to rally us there.
<clears throat> Właśnie nie, tu Gondor, tu Gondor będziemy siali. Yy, Gondor będziemy siali oczywiście w Morii.
No fair winds stir these dark halls.
No gryź!
Evil remains here.
Zwiadowca. Tarcza szmato! No, ja nie mam tarczy. Gdzie? Jeb! Robimy siekę, kurna!
Fight on to Balin's tomb! We shall rally there!
Ho, ho, ho! Sie, pokos!
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there.
O, to jest jakiś wojownik mały. O shit. O shit. Siejcie tam. Palicie mnie tam!
Fight on to Balin's tomb!
O shit.
We shall rally there!
Dobra, my idziemy tutaj, bo sieje nie tam, gdzie trzeba. Macie.
Your haste is less than remarkable. I should clearly not wait for an elf.
Cześć, Gimli! Ha! O.
We are encircled here. There is no way out. We must hold this tomb. Ah, do you think you can defeat a
They break down the doors! A cave troll!
Wow! Rozwalić go, rozwalić! Nie, nie ma, że woli.
Oczywiście, gramy Gimlim.
An angry dwarf is a deadly foe.
Ha! O shit.
Hold fast! They break in from the steps!
O, ale się wbiłem. Widzę, że to jest... E. O, haha. No mam sam tu walczyć. Ja pierdzielę. O shit.
We must hold this tomb!
No to już po Gimlim. No bez jaj. Czemu go nie rozwaliliście? No co jest, panowie? Co to było w ogóle? No cóż, trzeba będzie zacząć od nowa. Dobra, zaraz te trolle powalimy ładnie. Zaraz ich zjedziemy, także kurde... Będą padać. Tak jest. Odzyskanie kopalni Moria! Jap! Fuck! Profesjonalnie też jeszcze nie gram zbytnio, ale...
Hasten to Balin's tomb. Gimli awaits to rally us there!
E, przycisk mi się pomylił. Eee, no wiecie, ja tutaj w to gram... Przechodzę to drugi raz dopiero, więc...
No fair winds stir these dark halls. I sense an evil remains here.
Zresztą miałem przerwę od tego gdzieś... <clears throat> Dwa lata chyba. No shit. No dobra, ja idę dalej.
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there.
Ja idę tutaj do Gimliego.
Your haste is less than remarkable. I should clearly not wait for an elf. We are encircled here. There is no way out. We must hold this tomb.
Gdzieś ty żeś polas tam? Chłopie.
They break down the doors!
Niech rozwalają, zaraz mi tutaj kurde... Domy popalić.
A cave troll comes!
Na razie jest tylko jeden, ale trzeba było tych wszystkich tutaj...
Dwarf Bard shall sing.
Jasne.
Let this dwarf show you how to fight.
Ale niech się jara. O, ale dostał ładnie.
Hold fast! They break in from the steps!
Dobra, chwytamy trolla, kurde. On tutaj tylko przeszkadza. Jeden poszedł.
No niszczyć tych piechurów. Drugi. Czekaj.
We must hold this tomb!
Dobra. Drugi troll. Dawaj shifta. Nie ma klęski. Dawaj shifta. Ha. Niższe ich.
We have held! We must escape this dark place by the stairs.
O, o, on może rzucać, to dobrze.
The trolls must be held within their cage.
Au. Dobra, to ja idę dalej. Idę dalej! Ale palisadę ładnie. Się wbiłem w nią. O, shit. No shit!
The trolls come from that cage.
Wycoverujcie, ja idę tam.
It must be secured.
Mam nadzieję, że mnie nie zabiją.
Use that lever to seal their cage.
Tu, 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 tu.
Smite those archers!
Dziękujemy.
The trolls shall threaten us no more.
O, shit. Ja się nie mogę leczyć, ale...
Capture the bridge of Khazad-dûm. We shall push forward from there.
Dobra, siekamy tego trolla. Dziękujemy panu. Dawać, wejść ktoś na niego. A nie ja muszę wchodzić.
Forward with haste. The bridge must be ours!
Panu też dziękujemy. Jep. To jest sianie Mordoru, a nie. Zejdziemy go od tyłu, inteligent. No. Zbugował się. Dobra, padł tak. Czy siak. Ale należało go zniszczyć. No shit!
We dare not tarry.
Ho, ho, ho.
We must gain the bridge of Khazad-dûm.
Ale ja to siekam. Tylko żebym nie wyleciał. O, o, o. Małe to. Oj, nie trafiłem. O shit, o shit. Ale. Takie małe was bije. Trzeba uciekać. Pięknie.
Muszę takich małych michurków bić.
We cannot advance without control of that bridge.
O, ale mi sięgnął. Dawaj. No trzeba łuczników też bić. Oddech. O fuj! No co on robi? Co on odwala? O. Pięknie. He, ładnie ich w skałę wbił. Ile oni jeszcze będą żyli? Weźcie się nimi zajmijcie, dobra? Okej. Okay. Jezus, jeszcze ktoś. Wypadł mi z tym.
Forward with haste! The bridge must be ours!
O! To czemu on właściwie rzuca chyba tymi? Granatami, tak? Czy takimi niby granatami. Dobra. Zdob... Zdobyte.
The bridge of Khazad-dûm is ours! Forward now!
O, shit. Co ja odwaliłem teraz?
Gandalf awaits us in the first chamber. We must join forces with him.
Gandalfowi mamy ponad, tak? Ha, dostał dwa razy. Pięknie. Idziemy. Dawaj, dawaj! <clears throat> Soundtrack piękny jak zwykle. No ale to jest w końcu Władca Pierścieni, nie? Gandalf.
Bravely done! You have faced the darkness of Moria and returned with your
Balrog.
The creature from the depths returns to life. We must withstand the Balrog, or he shall slay us all!
A już myślałem, że tego przeszedłem, ale no to tak jak trzeba przejść całą Morię, czyli Balroga też trzeba zabić.
Run, you fools!
Wypadł mi stąd.
Your swords are useless here!
Dlatego dobrze światło działa. Ha, jeszcze zwiadowca. Aha, tam się wszystko płonie. Wy wybijajcie, ja tu będę ładnie go czyścił. Bo na niego ładnie działa. Chodź tu. O, shit. Shifcik. Dawać tam.
<laughs> Na kozaka. No shit.
Back to the darkness! Flame of Udûn!
Odsuń się. Ha, tu był mag. Spoko. O shit. On się wkurzył chyba. Dobra, został pokonany.
Middle-earth shall suffer your wrath no longer!
Czyżbym to wygrał? Tak jest! Wygrałem! Więc żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku Władcy Pierścieni! A co tu jeszcze jest? A, fi filmik jeszcze o Balrogu.
At last the Balrog of Morgoth is broken and has been cast down, returning to the bottomless pits of Moria. The ancestral home of the dwarves has now been reclaimed, and the creatures that infested it flee our wrath. But Moria's liberators dare not tarry, for the Dark Lord Sauron has now unleashed his armies upon the world, and all the free people must hasten to its defense.
Mm, Rohirrimowie. To było najlepsze.